Aniu, czy ta dla wujka Antoniego? Myślisz, że będzie, myślisz, że będzie odpowiednia?
Śliczna. No, myślę, że jest super.
Także już od razu zapiszę.
Okej. Ja piszę do księdza Grzegorza.
Myślę, że się ucieszy. Myślisz, że dla pana Tadeusza, naszego stałego klienta?
No, myślę, że tak. Dawno go nie było, nie?
Myślę, że ta kartka będzie dla niego jak najbardziej odpowiednia.
Pokaż. No, on lubi takie klimaty, więc...
Także mam nadzieję, że nas przed świętami odwiedzi.
No, to kartki mamy gotowe.
Masz rację, tylko która z nas teraz pójdzie na pocztę?
No...